Tam przyjmujesz trochę, koleżko? Tu mam baklofen. Zobacz. Widziałeś, koleżko? I żyletki. Będziesz miał wariata z okna. Będzie punktacja zawodnika od 1 do 10, może być 11. Skromnie szli do papieża? Ty, paruwa. Takie pieski rasowe muszą być, co? Rasowcy. Oba jakie sznaucerki. To rasowe są, co? Po ile były kupione? Co? Ola Boga będzie grana. Wychynęła znikąd. Jak nie rasowe, nie ma rodowodu, to do lasu wyrzucić. Ola Boga. Ola Boga. A dyptanu wciągasz? Paruwa. Tu kocuwa czeka na ciebie, koszko. Taka dobra kocuwa. Będziesz miał komunistę. O, tu następny idzie. Kulfon. Z statkami. Jaki plecak masz ładny. A palcem będziesz machał, paruwo? To ci go wyrwą. No to jest nasz rzut. Co mi zrobiłeś, kondonie? Nurek, on jest nurek. No nurkowo, śmiecie. Albo szkoła pod semaforem tak zwana. W Myszkowie. Chryzantemy złociste w butelczynie poczystej stoją na fortepianie, kojąc smutek i żal. Au, au. O, tam się podstawił już następny paruwa. Aż cię nagram, śmieciu. Ja jestem lepszy niż wyszkowski monitoring. Telefon to mi sam się loguje.